Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w Chacie Tarota. Jest to czytanie na luty dla wszystkich osób spod znaku Bliźniąt. Zobaczmy, jakie energie do Was nadchodzą, czego możecie się spodziewać, na co warto zwrócić uwagę. Energia główna dla Was. Równowaga. Co odchodzi do przeszłości? 7 pucharów. Co nadchodzi? Co nowego pojawia się w lutym? 10 monet. Co będzie Wam pomagać, na co zwrócić uwagę? As buław. Co będzie Wam przeszkadzać, czego się wystrzegać? Rycerz mieczy. Jaka jest dla Was rada? 10 mieczy. I z jaką energią kończycie luty i wchodzicie w czas marca? 9 mieczy. W tle czytania mamy arcykapłankę. Skupienie się na dokształcaniu, skupienie się na edukacji cały czas będzie Wam towarzyszyło w tym miesiącu. <clears throat> Będziecie mieli z tyłu głowy cały czas, że macie jeszcze coś do załatwienia w związku właśnie z Waszą edukacją. Może robicie jakieś kursy, może załatwiacie jakieś sprawy formalne właśnie związane z jakimiś kursami albo na przykład ze sprawami jakimiś uczelnianymi. Tak więc to będzie się gdzieś przewijało cały miesiąc w lutym. Natomiast energią główną jest karta równowagi. Mówi ona o sukcesie, mówi ona o zadowoleniu z tego wszystkiego, co się dzieje w waszym życiu. Jest to znalezienie balansu, jest to znalezienie równowagi mówiącej o tym, że potraficie pogodzić wszystkie elementy waszego życia. Potraficie pogodzić wszystko to, co pojawia się na waszej drodze, zarówno kwestie formalne, zarówno kwestie zawodowe, jak i te kwestie należące do waszych relacji. Potraficie znaleźć między tym jakiś balans, porozumienie, potraficie docenić również to wszystko, co pojawia się nowego na waszej drodze i połączyć to z waszym doświadczeniem, z waszą wiedzą. Jest to bardzo pozytywna, jest to bardzo dobra karta, mówiąca, że jeżeli czegoś się podejmujecie, jeżeli zaczynacie coś nowego, jeżeli gdzieś aplikujecie, jeżeli chcecie zacząć jakiś nowy projekt, Czy to w Waszym domu, czy w Waszej pracy. Ta karta mówi o tym, że odniesiecie sukces, dlatego że wkładacie w to swoje serce i podchodzicie do tego bardzo spokojnie, bardzo zrównoważenie. Potraficie odnaleźć ten złoty środek, dzięki któremu macie bardzo dobrą perspektywę postrzegania jakiegoś problemu, jakiegoś wyzwania, danej sytuacji, która jest dla Was istotna. Co odchodzi do przeszłości, to siódemka pucharów. Karta ta mówi o tym, że jakieś niezdecydowanie już odchodzi do przeszłości, nie będzie Wam już towarzyszyło. Na co się zdecydowaliście? W ostatnim czasie mieliście poczucie, że musicie wybierać spośród wielu możliwości, wielu opcji, wielu okazji, które się pojawiały na Waszej drodze. Nie byliście zdecydowani na coś, musieliście przeanalizować wiele dróg, wiele ścieżek, wiele możliwości. To niezdecydowanie, ta konieczność wybrania czegoś, to już będzie odchodzić do przyszłości, nie będzie Wam to zawracało głowy. Natomiast to, co nowego się pojawia, to znów bardzo dobra, bardzo pozytywna karta dziesiątki monet. Mówi ona o współpracy, mówi ona o tym, że bardzo dobrze będziecie sobie radzić, jeżeli chodzi o wszelkie sprawy domowe, jeżeli chodzi o komunikację z waszymi domownikami, z waszą rodziną. Jest to pracowanie na wspólny sukces, jest to zrozumienie wszystkich członków rodziny, że pracujecie na to samo, że idziecie we wspólnym kierunku, że macie ten sam cel. Jest to bardzo dobra komunikacja w domu, jest to bardzo dobra współpraca w najprostszych, codziennych rzeczach. Świetnie będziecie się rozumieć ze swoją rodziną. Jeżeli bardziej interesuje Was kwestia zawodowa, jest to również bardzo dobrze prosperująca współpraca z Waszymi kolegami w pracy, z Waszymi szefami. Będziecie się bardzo dobrze rozumieć. Będziecie mieli poczucie również, że macie przed sobą wspólny cel, będziecie czuli się docenieni, będziecie również łatwo doceniać pracę innych, będzie Wam to przynosiło przyjemność, będzie Wam to przynosiło również radość, współpraca z innymi, docenianie innych, umiejętność służenia innym radą, to też będzie dla Was bardzo istotne. I to, co będzie Wam pomagało, na co zwrócić uwagę w tym miesiącu, to karta Asa Buław. Bardzo pozytywna, bardzo dobra energia. Warto zwrócić uwagę na nową możliwość, która pojawia się na Waszej drodze. Jest to nowa propozycja pracy, propozycja współpracy. Jest to zaangażowanie Was w jakieś działanie, które jest dla Was bardzo ekscytujące, które będzie przynosić Wam bardzo dużo korzyści, bardzo dużo satysfakcji, bardzo, bardzo łatwo będziecie się angażować w tą aktywność. Karta ta mówi o tym, żebyście zwrócili uwagę na coś nowego, co się pojawia, dlatego że pójście za tym, pójście za tą nową możliwością Zaangażowanie się w ten nowy projekt, w tą nową możliwość rozwoju, w tą nową możliwość aktywności. Może to też być jakaś aktywność hobbystyczna. Możecie zostać zaproszeni do jakiejś grupy, która zajmuje się akurat czymś, co Was interesuje również. Jest to podążanie za tymi możliwościami, które pojawiają się na Waszej drodze. To, co jest Wam odradzane, to rycerz mieczy i w tym kontekście ta karta mówi o tym, że jest to ślepe dążenie do celu bez oglądania się na boki, bez analizowania sytuacji, bez zwrócenia uwagi na konsekwencje Waszych działań. Ta karta zachęca Was do tego, żebyście byli spokojni, żebyście z równowagą podeszli do tego wszystkiego, co pojawia się na Waszej drodze, zamiast iść bez żadnego zastanowienia w stronę, która tak naprawdę nie wiecie nawet, czy przyniesie Wam korzyść, czy nie. Ta karta mówi o tym, że możecie odrzucać, że jest Wam odradzane odrzucanie perspektywy spojrzenia na dany problem innych osób. To jest niechęć do pytania się również innych osób o radę. Jest to niechęć do dzielenia się swoimi emocjami, swoimi przemyśleniami, do dzielenia się swoim doświadczeniem, pytanie się innych osób o to, jakie mają również spojrzenie na tą sprawę. Niechęć do tego, żeby czerpać z wiedzy i doświadczenia osób, które są bardziej doświadczone od Was. Rada dla Was to 10 mieczy i karta ta mówi o tym, żebyście zakończyli szczególnie jakąś sprawę, wyzwanie intelektualne, którego się podjęliście. Ta karta mówi o tym, że coś Was bardzo męczyło, jeżeli chodzi o to, w jaki sposób psychicznie sobie z czymś radziliście. Jest to bardzo intensywne wyzwanie intelektualne. Mogło być to wyzwanie w pracy, mogło być to coś związanego z Waszą edukacją, nad czymś się głowiliście, nad czymś myśleliście przez bardzo długi okres czasu i karty Was zachęcają, żebyście nareszcie w lutym podjęli się zakończenia tego, żebyście zamknęli coś, co było dla Was męczące, co było dla Was trudne, co nie pozwalało Wam się rozwijać. Natomiast kończycie czas lutego, zaczynacie marzec z energią dziewiątki mieczy i karta ta mówi o tym, żebyście byli bardzo uważni, jeżeli chodzi o to, w jaki sposób podchodzicie do wyzwań i projektów, których się podejmujecie. Ta karta zachęca do tego, żeby być precyzyjnym, żeby być dokładnym, żeby spokojnie podchodzić do tego wszystkiego, co pojawia się na waszej drodze. Jest to czas na danie sobie, jest to możliwość dania sobie czasu na analizę, na podsumowanie pewnych spraw i na zorganizowanie tego, w jaki sposób chcecie rozwijać się w przyszłości, w jaki sposób chcielibyście wykorzystać tą sytuację, która właśnie się pojawia na waszej drodze. Podsumowując, główną energią na ten czas jest bardzo piękna, bardzo silna energia równowagi. Mówi ona o sukcesie, mówi ona o docenieniu tego wszystkiego, co do Was przychodzi. Jest to umiejętne zbalansowanie wszystkich elementów waszego życia. Jest to docenienie tego, co możecie zdobyć, jest to docenienie tego wszystkiego, co potraficie robić na co dzień. Jest to cieszenie się pracą, jest to cieszenie się również odpoczynkiem. Jest to wręcz idealne zrównoważenie waszej codzienności. To, co odchodzi do przeszłości, to jakieś niezdecydowanie, to wielość możliwości, wielość opcji do wyboru, które mieliście. Konieczność wyboru, konieczność analizy tych ścieżek, konieczność zdecydowania się na coś już odchodzi do przeszłości. To, co nadchodzi, to dziesiątka monet, bardzo dobra, bardzo pozytywna energia mówiąca o tym, że świetnie radzicie sobie, jeżeli chodzi o współpracę w domu. Będziecie świetnie się komunikować ze swoją rodziną, będziecie mieli poczucie, że pracujecie na jeden wspólny cel. Karta ta również mówi o tym, że w pracy możecie mieć bardzo dobrą komunikację ze swoimi współpracownikami, z osobami, które znajdują się nad wami, które będziecie mieli wrażenie, że ta współpraca przebiega bardzo owocnie i potraficie się świetnie porozumieć. To, co będzie Wam pomagało, to As buław. Jest to karta mówiąca o tym, żebyście zwrócili uwagę na nowe możliwości zaangażowania się w coś. Pojawi się jakaś nowa propozycja, pojawi się nowa możliwość pracy, współpracy z kimś i będziecie mieli wrażenie, że jest to dla Was bardzo ekscytujące, bardzo łatwo będzie się Wam w to zaangażować. Karty Wam jednak przypominają o tym, żebyście tego nie zlekceważyli, żebyście mieli oczy szeroko otwarte, żebyście nie przeoczyli tego. To, co będzie Wam przeszkadzać, to rycerz mieczy. Jest to skupienie się na jakimś celu, brak brania pod uwagę zdania innej perspektywy innych osób, brak pytania się o zdanie innych. Są to nieprzemyślane decyzje, brak analizy, brak spokoju wewnętrznego. Jest to dążenie do tego, żeby coś wykonać, żeby coś zakończyć na siłę, bez przemyślenia, jakie będą tego konsekwencje. Rada dla Was to dziesiątka mieczy. Karty Wam radzą, żebyście zakończyli jakiś proces, jakąś sprawę, którą prowadzicie już od dłuższego czasu. Była dla Was bardzo męcząca, była dla Was trudna, nie pozwalała Wam się rozluźnić, nie pozwalała Wam odetchnąć. Karty sugerują, żebyście postarali się w lutym zamknąć tą sprawę, która ciągnie się już od długiego czasu i jest dla Was trudna. Pod koniec miesiąca nadchodzi do Was energia dziewiątki mieczy, która jest bardzo precyzyjną energią. Jest to karta mówiąca o tym, że będzie to czas na to, żeby przeanalizować to, co chcecie robić, w jaki sposób rozwiązać coś, w jaki sposób podejść do jakiejś sytuacji. Karta nawołująca do bardzo przyziemnego, bardzo spokojnego, racjonalnego podejścia do wszystkich sytuacji, wszystkich problemów i wyzwań, które pojawiają się na Waszej drodze. Moi drodzy, mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają. Jeżeli tak, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.